Cześć moi drodzy, nazywam się Sandra Winiarska, witam Was na moim kanale Więcej niż angielski. Dzisiaj o dwóch słówkach. Advice i advise. Czy one znaczą to samo i różnią się tylko pisownią? Być może jedno jest amerykańskie, drugie brytyjskie. Czy można ich używać wymiennie? Dowiecie się za chwilę. Kochani, zanim przejdziemy do treści naszego odcinka, chciałabym Wam tylko powiedzieć, że pod linkiem, który znajdziecie w opisie filmu na dole, możecie pobrać mój darmowy mini e-book, z którego dowiecie się, jakich 6 zachowań należy wyeliminować, żeby pozbyć się raz na zawsze blokady językowej i poznacie 4 filary mojej autorskiej metody nauki angielskiego. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli macie problem z blokadą językową, to wystarczy właśnie kliknąć w link i pobrać bezpłatny mini e-book. A teraz przechodzimy do treści dzisiejszego odcinka. Advice i advise. Nie są to słowa, podkreślam, nie są to słowa, których możecie używać wymiennie. Advice jest to rzeczownik. Rzeczownik niepoliczalny oznacza rada. Na przykład możemy powiedzieć he gave me some good advice, czyli on dał mi jakąś dobrą radę. Po polsku ten rzeczownik jest policzalny, mamy radę, mamy kilka rad, natomiast pamiętajcie, że w angielskim nigdy nie powiemy an advice albo a good advice, ponieważ przyimków e i n używamy tylko przy rzeczownikach policzalnych. Advice jest niepoliczalny i nigdy nie powiemy one advice, two advices, absolutnie nigdy, nigdy, nigdy nie. A piece of advice, some advice, jak najbardziej. Więc advice i zwróćcie uwagę na wymowę, advice. I tam na końcu mamy S jak Sandra. I to jest bardzo, bardzo ważne, bo teraz przechodzimy do słówka advise i tam na końcu mamy z. W angielskim jest to bardzo, bardzo ważne, że jeżeli na końcu mamy dźwięczną spółgłoskę, to musimy ją w dźwięczny sposób wymówić. Jeżeli widzicie w transkrypcji, że mamy tam z, to musicie wymówić z, bo jeżeli powiecie advice, to będzie to brzmiało jak rada, o której mówiliśmy wcześniej, natomiast advise jest czasownikiem i oznacza doradzać. Na przykład he advised me on choosing a new house. On doradził mi, advise somebody on something. A możemy advise against something, czyli doradzić komuś, żeby czegoś nie robił. Na przykład teachers advise that children should do their homework. Więc różne sposoby użycia właśnie advise.
To, co musicie zapamiętać z dzisiejszego odcinka, to to, że to są dwa różne słowa. Absolutnie nie wolno używać ich wymiennie. Jeden jest rzeczownikiem, rzeczownikiem niepoliczalnym, advice, drugi jest czasownikiem, advise, czasownik regularny, dodajemy końcówkę ed, kiedy tworzymy czas przeszły i trzecią formę czasownika. I pamiętajcie, że różnią się one wymową. Advice i advise. Akcent jest taki sam w tych słowach, ale różnią się taką końcówką. Dla nas dźwięczne wymawianie końcówek, dla nas Polaków, dźwięczne wymawianie takich końcówek jest dosyć trudne, ponieważ my ubezdźwięczniamy. My mówimy kot i w momencie, kiedy powiem kot, to nie wiadomo, czy chodzi mi o takie małe, włochate zwierzątko, czy o jakiś kod dostępu, bo ubezdźwięczniamy i mamy kot. Natomiast w angielskim bardzo ważne jest to, żeby nie ubezdźwięczniać dźwięcznych końcówek. Tam, gdzie one mają być dźwięczne, muszą pozostać dźwięczne. Zapraszam Was na Insta, gdzie znajdziecie post, w którym właśnie pokazuję te dwa słówka z przykładami, z różnymi zdaniami, z różnym sposobem użycia tych słówek w zdaniach, więc z tym możecie się zapoznać. Gorąco Was do tego zachęcam. A jeżeli właśnie jesteście zainteresowani tym, żeby pozbyć się blokady językowej, no to pobierzcie bezpłatny mini e-book, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Ode mnie to wszystko w tym odcinku. Cześć!